Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z Overwatcha, oczywiście z Minecrafta. Słuchajcie, pod poprzednim odcinkiem po prostu pozamiataliście, powymiataliście 101 tysięcy wyświetleń w tydzień. Wow, tego na tym kanale to o już dawno, dawno nie było. I jeszcze do tego 8500 łapeczek w górę. Bardzo wam za to dziękuję. Słuchajcie, jak wbijecie pod tym odcinkiem 10 tysięcy wyświetleń, łapek w górę. Od razu kolejny odcinek, słuchajcie, wlatuje, ja go już zaraz zaczynam nagrywać, łapać cheaterów i tak dalej. Słuchajcie, zaczynamy, bo dzisiaj, ojej, nie oglądajcie, bo dzisiaj będą ultra dymy. Także słuchajcie, zaczynamy. Także pierwszym tutaj graczem, którego sprawdzamy, jest Lukas 200 524. Słuchajcie, tak sobie miło tutaj kopię. O, już od razu zakręca. Dobra, elegancko, elegancko. On już wie, co chce. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. On już gdzieś tam sobie wykręca. Dobra, Lukas, Lukas, jesteś spoko, jesteś spoko, oby tak dalej, oby tak, o, patrzcie, jak w dół patrzył, od razu skanowany, co się dzieje, Lukas jest dobry. A tylko przypominam, że to jest serwer Brodaci.net, zapraszam, zapraszam, cheatujcie śmiało, gdy jestem na serwerze. <laughs> Znaczy nie cheatujcie, no. Ale dobra, Lukas, patrzcie, on tutaj zdobył sobie diamenty, bardzo fajnie, ale to jeszcze za mało, to jeszcze za mało. Co prawda patrzę tutaj w ziemię, mogłem go tutaj od razu za to <clears throat> zbanować, ale jak wiecie, w Overwatchu chcemy mieć pewność, chcemy mieć 100% pewność, także on leci dalej, on leci dalej, on już, o patrzcie, jak przylukł, tak, tam są diamenty, dobra, dobra, dobra. Szuka, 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 idzie dokładnie w tamtą stronę, gdzie on to patrzył i czy będą diamenty, uwaga, oj, Lukas jakieś tutaj małe spowolnienie złapał, ale nie, leci dalej, leci dalej. On tam widział, on wie, do czego dąży. O, ty, jak tutaj tak powoli przyciągnął tą myszkę. Tam coś jest, słuchajcie, tam coś jest. O, <laughs> aż mu kloca cofnęło, że tak powiem. Dobra, dobra, o, jest, <laughs> jak wylukał, nie, nie patrzcie, dobry, skubany, on się nie kryje, to jest właśnie Lukas, on tutaj nam właśnie udowodnił, że powinien się wysypać, rozsypać. Ostatnio pisaliście, żebym się znęcał nad cheaterami, top komentarz w ogóle poprzedniego odcinka, nad nim się jeszcze nie poznęcamy, tylko go po prostu tak fajnie ubijemy, żeby wiedział, on żeby wiedział, że za X-Raya to my tutaj tak karamy. Także słuchajcie, poleciał wygnany na X-Rayu, zapraszamy na kolonię karną, jeszcze tutaj, słuchajcie, robimy trochę lawy, żeby te itemy się popaliły. Mamy kolejną osobę, wzrotny OOPL, jak widzicie tutaj krzywe tunele dosyć porobił, także na dzień dobry, on już jest podejrzany. Zobaczmy, czym on nam się tutaj pochwali. Leci póki co przed siebie, myszka coraz mu tutaj ucieka na dół, tak jakby pod nim zaraz miałyby się znaleźć diamenty. Zobaczymy, zobaczymy, póki co leci do przodu, coraz, coraz bardziej w dół się patrzy, czy to po prostu on tak kopie. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, co on nam tutaj chce pokazać. O, tutaj też było takie spojrzenie dosyć mocne w dół. Się zatrzymał, słuchajcie, o, będą diaksy na dole. Na dole, czy na dole będą diamenty? Nie, on wykręca, on, o, leci na dół, leci na dół. Słuchajcie, są diamenty, są diamenty. Ładnie, ładnego miałeś nosa do tych diamentów wzrotny.
Także dobra, te ci jeszcze daruję, te ci jeszcze daruję, spokojnie, miałeś farta. Ty się wracasz po diamentach. O, to jest kolejna, słuchajcie, podejrzana rzecz. Jak ktoś wykopie diamenty w takim krzywym tunelu i zaczyna wracać, to jest to podejrzane. A, crafting, dobra, crafting po craftingu, dobra, zrobiłeś sobie zbrojkę tutaj najprawdopodobniej. I leci wzrotny dalej, tak, zobaczcie, pełna zbroja diamentowa. W tym momencie może być problem, bo wzrotny może sobie stwierdzić, że a, odpuszczam, już nie kopię, jednak nie, jednak nie. On, zobaczcie, nie ma jeszcze butów i nie ma kilofu, także haha, dobrze, dobrze, lepiej dla nas, lepiej dla nas. O, tutaj wykręci, o, coś na górze. Na górze będą diamenty, o, nie gadaj, wzrotny, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, słuchajcie, będzie leciał na górę. Będzie leciał na górę pod diaksy. Kolejny, który się wpakuje w pułapkę górnych diaksów, zobaczymy. Zobaczymy, patrzcie, patrzcie, jak nic, jak nic, on tu coś widzi. Idzie przed siebie, idzie wzrotny, dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> I są, mamy go. Mamy go. 100-procentowe, kurde, nie, 100-procentowa pewność, że tutaj pan wzrotny ma X-raya, bądź jakieś inne programy wspomagające tutaj. Dobra, co ty tu kraftujesz? Poczekajmy, o, dobra, szybko mu zeszło, szybko mu zeszło, dobra. Niszczy craftinga. I słuchajcie, wzrotny teraz w tym momencie będzie nam stąd uciekał. I w tym momencie możemy mu tutaj zrobić mini trollowanie, tak. Piszemy teraz w komentarz mini trollowanie dla cheaterów, ale to o tym za chwilkę. Patrzcie, patrzcie. Będzie chciał wychodzić. Nie zrobi sobie normalnego tunelu jak wszyscy, że po prostu będzie sobie kopał w górę schodki robił. Nie, on po prostu wyjdzie sobie. On wyjdzie jak wszedł tutaj. Jak widzicie, tam jest z prawej strony jego itemy są po tunelu wkopanym. On jak się wkopał, tak stąd wyjdzie. A to jest właśnie zarobisty motyw, żeby mu tutaj zrobić kulę z lawą, słuchajcie. Także sferka, lawa, dokładnie tak, radius na 5 czy na 3, dobra, na 3 spróbujmy. <laughs> A, on ucieka, zobaczcie, on próbuje uciec od tej lawy, próbuje się zakopać. <laughs> O nie. O nie, skopiujmy sobie nick, zanim go z serwera wyrzuci. O nie, patrzcie, patrzcie, jak on szuka, jak szuka powietrza, gdzie może wyjść. I się wysypał. Także macie swoje znęcanie tutaj. <laughs> X-raya wywalamy oczywiście. Tym razem na silencie, gdyż dużo powiadomień lata o innych cheaterach. I kolejnym cheaterem jest Oleczek, którym nam tutaj widzieliście, spamował co chwilę, że kopał jakieś diamenty, także zobaczmy, co tutaj Oleczek. O, na dzień dobry, biegł i się zahaczył o ścianę po prostu. Nie no, za gruby jesteś na ten tunel, musisz no niestety troszeczkę odbić. O, właśnie tak, o właśnie tak, idzie, idzie. O, zombiaczek, patrzcie, będzie pojedynek. O, Oleczek się zastanawia. O nie, jednak, patrzcie, ucieczka, ucieczka. Oleczek jednak zombiak to jest coś za mocnego dla Oleczka, czy nie? Coś widać było, że wracał. Pa, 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 jakie zastanowienie, jakie 200 IQ, czy bić, czy nie bić tego zombiaka. Ale nie, on wraca do niego, on wraca do niego, bo najprawdopodobniej zombiak pilnuje jakichś tam diamentów.
Także dobra, Oleczek się przebił, Oleczek się przebił. Czy on skanuje ścianę, czy on po prostu tak się dziwnie patrzy? Nie, on skanuje. O, patrzcie, jaki szybki kilof, ty! Ja tam nie widziałem, żebyś ty miał jakieś, kurde, tutaj enchanty czy coś na kilofie, a ty kopiesz, kurde, jakimś speedminem, kolego, słuchaj. Kolegę, kolegę. To nam ułatwia sprawę, bo szybciej nam się tutaj dokopie wszędzie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Będzie szybsza akcja. Tak, dokładnie tak. Enchantu żadnego nie ma. A patrzcie, jak on zapierdziela. Znowu, kurde. Wylukał przez ścianę, leci, kopie, zawodowiec. Proszę państwa, co się wyprawia? Leci przez wszystko i oczywiście na dół poszedł, kurde, tutaj. Kursor myszki, zanim jeszcze diamenty było widać. Skubaniec, on wiedział. On wiedział, że tutaj będą diamenty. Skubany, kolejny, który wyniuchał. Kolejny, który patrzy w ścianę, biegnie przy ścianie i kurde, on wie. Także okej. Oj, się spusowałeś, Oleczek, normalnie. Jakby nie inaczej. Czy damy Oleczkowi jeszcze trochę szansy? Jakąś szansę, żeby coś jeszcze wykopał? Dobra, zobaczmy, Oleczek. Idziemy, idziemy. Trochę ścielaguje, słuchaj, od tych haksów. O, proszę bardzo, crafting poleciał. Szybkie, szybkie craftingi poleciały, słuchajcie. On się dalej rozgląda. O, i poleciał na spawn, słuchajcie, i generalnie tutaj nie wiem, czy on użył jakiegoś super cheata, ale nagle mi zniknął, także Won Oleczek, X-Ray and Speed Mine to widzieliście zresztą. Także, no papa Oleczek, oczywiście na silencie, bo dalej tutaj kopią diamenty, co nie? No, Oleczek wygnany i proszę bardzo, kolejny bardzo elegancki tunel i mamy gracza Sandy Cat Killer. Killer. To jest po prostu, musicie to zobaczyć, to jest gwóźdź programu dzisiaj. Patrzcie, kopię sobie jakby nigdy nic, przed siebie, w ogóle kursorem nie rusza, o tutaj, patrzcie na ten movement, patrzcie na ten movement. Oj, diamenty, proszę bardzo, już tutaj widać, że X-ray na pewno jest, ale zobaczcie, jak się rusza, zobaczcie te ruchy, patrzcie, patrzcie, wykopię, wykopię, leci prosto, nic, myszka praktycznie się nie rusza, dopiero w momentach takich dosyć, dosyć, dosyć charakterystycznych, czyli trzeba gdzieś się przekopać właśnie tutaj teraz, załóżmy do diamentów, to ta myszka gdzieś ucieka i to są tak idealne ruchy, że słuchajcie, jak na moje to jest bot. Jak na moje to jest jakiś bot do kopania diamentów. Patrzcie na to, od razu idzie, wraca, wraca, patrzcie, patrzcie pod ziemię i idealnie nie patrzył ten gracz w prawo, żeby tam się przesunąć, żeby się stamtąd wykopać, tylko od razu pyk w górę, od razu kolejny bloczek wykopany. To jest tak automatycznie zrobione, patrzcie, i kopie się po kolejne diamenty teraz. Jaka w ogóle bania, czekajcie, patrz i patrzcie na ten movement, patrzcie, jak myszka chodzi. Pyk, pyk, pyk. I teraz na przykład biegnie i oj, się patrzy w górę, nie, dobra, idzie, idzie, idzie. Patrzcie na te ruchy, to nie jest człowiek, to nie jest człowiek, to jest jakiś bot, który właśnie dostał laga. O, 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 leci, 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 leci. Widzicie to? Patrzcie, jak myszka ta lata, nie? O, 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 znowu zwiecha, znowu bufer.
I teraz, patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie na to, przez bloczek jest kopane. Przez bloczek jest kopane, widzicie to? Przez bloczek właśnie Sandy wykopał bądź wykopała diamenty. Przez blok, który nie został <laughs> zniszczony. I nawet w tym momencie muszę wam przyznać, że bot dostał w tym momencie laga, bo sam nie ogarnia, co się dzieje i musieliśmy tutaj zrobić pauzę na około <laughs> 10 minut, bo nie było wiadome, co tutaj robić. Po prostu wykopany diaksy, ale nie ma diaksów i bot się nagle zgubił, nie? Także to jest ultra ciekawe, co ja tutaj widzę. Nawet, słuchajcie, na priwa nawet próbowałem się dobić, jak tutaj tak stał w miejscu, ale nic. Ale nic. Oj, patrzcie, diamenty. I znowu wysyłam tego priwa. Cześć, co to za cheaty masz, bo mnie zainteresował. XD, odpisz na R. I patrzcie, nic, nic, nic. I jeszcze ten movement, patrzcie. Idzie na górę, znaczy no, idzie, patrzy się ciągle w górę i idealnie gdzie można wykręcić, to wykręca. Nawet nie patrzy, w którą stronę można iść. <laughs> To widzicie? Jakie to jest? O, i stop. I w tym momencie... Ale patrzcie, Sandy patrzył, nie wiem, patrzył, patrzyła, dobra, no mówił patrzył. Patrzył na górę i w pewnym momencie się zatrzymuje i zaczyna kopać w prawo. Nie widział, że tutaj są diamenty, ale jakoś nagle odbił w prawo i kopał prosto do tych diamentów, także wow, wow, bot na kopanie diamentów, naprawdę. Tego jeszcze nie widziałem i ja to chcę, ja to chcę. I dajcie mi tego bota, ja go muszę mieć, słuchajcie, to jest rzecz, którą muszę <laughs> mieć, muszę to przetestować, jak to działa, po prostu samemu. Także słuchajcie, Sandy z banikiem nam tutaj odleciał, odleciała, <laughs> nieważne. I w tym momencie nam się tutaj zestaw cheaterów skończył, ale ten bot był genialny, ten bot był genialny. Naprawdę nie spodziewałem się, że na takiego gracza tutaj trafię. Nie spodziewałem się, że takie rzeczy tutaj są w Minecrafcie, także naprawdę mega ultra sprawa. Słuchajcie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, co o tym wszystkim myślicie, co tutaj dzisiaj widzieliście, podeślijcie film znajomym, udostępnijcie w ogóle wszędzie, wszędzie, dodajcie do swoich playlist, zróbcie playlistę, fajne filmy z Minecrafta załóżmy, dodajcie ten film tam na spokojnie, a wam bardzo za to dziękuję. Żółwiczek, pozdrawiam każdego, kto obejrzał tutaj do końca, możecie się pochwalić, że w komentarzach napisać najlepsi oglądają do końca. O, właśnie tak, właśnie tak, bo najlepsi zobaczyliście tutaj najlepszego cheatera, że tak powiem, odcinka. Chciałbym wam coś zaspoilerować, ale niedługo będzie nowy mój serwer, ale to dopiero za jakiś czas na live'ach może będziecie widzieli, jak tutaj jest to robione. Nic więcej nie mówię, to jest taki sneak peek. O, dokładnie tak, także dzięki za oglądanie, do następnego, na razie, cześć, hej hej!